Mocno ciałem, ale chyba nie z Lewandowskim, kurwo jebana! Z Robertem się chcesz, kurwa, napierdalać, wyjebie cię zaraz wślizga, zobaczysz. Kurwa, ostro z nim, ostro z nim, kurwa. Na łokcie się napierdalamy. Robert! Kurwa, brakło nogi, ty! Oni się wywracają przy piłce, ty! Już tutaj Szymańskiego woła, chodź tu, wariacie, zmienisz, kurwa, Zielińskiego, walisz, kurwa, bombę z dystansu. Tak, tak, trener Rudini przekazuje tu ostatnie informacje, ostatnie instrukcje. Tak jest, schodzi do środka, Grosicki kładzie go jak niemowlę do spania, kurwa, ale teraz traci futbolówkę. Zieliński! Szczęsny, wychodź! Ja jebia! Ja dupia, coś tu odpierdolił!
Nasze chłopaki mają metr czterdzieści w kapeluszu, na chuj forsujemy te jebane wrzutki.
Pięć złotych.
Shinji Kagawa. Taka jest taktyka trenera. Kubo, Kubo. Cóż za genialne przejście! Ja jebia. Ja dupia. Proszę bardzo. Zagramy sobie Polską. O, jak ja bym mecz polski, polski pokomentował. I właśnie mam taką okazję.
Polska górą! Polska górą! Polska górą!
Polska. Brawo, cztery gwiazdki, potężna drużyna. Oczywiście, że nasze standardowe barwy. Lewandowski na szpicy, Grosicki, Zieliński, Szymański, Bielik, Krychowiak, Rybus, Bednarek, Glik, Kędziora, Kędziora, przepraszam, przepraszam, Kędziora i oczywiście między słupkami Szczęsny. Zobaczymy, kogo mamy w rezerwach. Milk, Piątek, Klich, Frankowski, Bereszyński, Reca i Skorupski, a w rezerwach Majecki, Cionek, Góralski, Furman.
Lolek panie trenerze, znam młodego ambitnego wysokiego zawodnika. Peter Crouch jest gotów dołączyć do pana zespołu.
Na ekranach mamy Arkadiusza Milika, który właśnie rozpędza się z futbolówką. Delikatnie ją wypuszcza, celuje w prawe okno. Strzał taki, aż taki szczur po ziemi. Paulista przyjmuje futbolówkę. Gaja, Milik już do niego podchodzi ofensywnie. Bielik, Krystian Bielik, Kędziera, Guedos. Kędziera kładzie się. Genialnie, Szczęsny przejmuje futbolówkę Zieliński. Mocno bita piłka, futbolówka Krychowiak to przejmuje. Ostatnimi czasy nawet w Lokomotywie tą głowę używał do strzelania bramek. Ferran. Walka na lewej części. Można powiedzieć podbramcza, nazwałbym to. Milik. W nowej pozycji skrzydłowego Milik. Czemu nie, nie, mu nie chce wyjść? Milik. Stawia się. Aj, mocno zaatakowany przez Pereiro, to jest faul. Kędziora nie potrafił tutaj wyjść. On ma chyba jakieś inne zadanie na dzisiejszy mecz, podyktowane. Milik rozpędza się, ale że on ma, z, z, roz, że tak powiem, zbieranie się mocne, ale znowu zaatakowany, to jest faul. Drugi pod rząd, sędzia powinien chyba zareagować i tu tak zmierza w stronę Milika, ale dalej to jest upomnienie, coś niebywałego. Mocno bita piłka dośrodkowania Lewandowskiego, to to przejmie. Trener Rudini wstał, pokazał kilka gestów do piłkarzy, oni specjalnie zmienili ustawienie, coś niesamowitego, jak on zrozumie swoją drużynę. Wysoki pressing zastosowali teraz y, gracze z Polski. Kondogbia próbuje rozciągnąć, Pereiro.
Gaja. Milik świetnie na swojej pozycji. On teraz korzysta, korzysta z tej prędkości nie tylko po to, żeby zdobywać bramki czy tworzyć te sytuacje, ale żeby odebrać futbolówkę. Rybus z Bielikiem, świetna dwójkowa akcja. Rybus wchodzi do środka, ale z Kondombią przegrywa. No, prawie o głowę wyższy zawodnik z Wybrzeża Kości Słoniowej. Bielik. Parairo. Niedokładnie, Kędziera jest na swojej pozycji. Bielik, Bielik, kurwa. Zieliński. Kołowrotek, świetne podejście do Lewandowskiego, to już Paulista, Gregory Paulista wiedział, co, co się dzieje, co, co tutaj się święci. Grosicki jeszcze nie odpalił swojego turbo Grosika. Rodrigo, beznadziejnie, Anglik na swoim miejscu, Zieliński, Bielik, delikatnie górą do Grosika, ten ma swoją szybkość, ten ma swoje opanowanie futbolówki, ale i tak ją traci z Wasem. Kandamegio, Faran, Rybus, nie pod... O, ale uciekł mu Faran, Rybus będzie atakował się ślizgiem, świetnie, a ma spóźniony. Chyba jakieś zamieszanie, ale mamy... O tak, Rybus ukarany żółtą kartką, nieprzepisowe wejście, bardzo agresywne. Lewandowski genialnie sobie ustawił futbolówkę na prawej stopie. Milik, Zieliński do Milika. Obieguje Milik, Milik! Aj, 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 Klisen! Wyłapuje futbolówkę niczym jakby miał gumy, huby, buby w dłoni przylepione, bo tak futbolówka się chwyciła jego, e, jego rąk, jego dłoni w rękawicach. Rodrigo, ależ sprytnie sobie poradził, Szczęsny wychodzi, Szczęsny! Kurwa, fauluj tego Torresa! I Torres tym krwawiącym kolanem wpierdala jeden zero. Ja cię kręcę. Cóż za historia. Rozpoczynamy, no niestety jeden zero, Polska przegrywa. Zieliński, Bielik, Glik. Oddaj piłkę Bielikowi z powrotem. Rozciągnięcie do Krychowiaka, ale Polska troszkę tak przysnęła. Jakby nie chce strzelać bramki. Rybus, no z żółtą kartką raczej to będzie osoba do zmiany. Grosicki, Grosicki znowu. Ależ genialne zejście Grosickiego. Lewandowski, Lewandowski strzela futbolówkę, a i mocny strzał. Zieliński! Dalej jeden zero. Nie potrafił tego przeciąć Faran. Faran Rybus odważnie, chociaż tą żółtą kartką wypuszcza sobie teraz Grosickiego. Grosicki, ależ prędkość. Grosicki najlepszy futbolówce. Wrzuca do Lewandowskiego, to mocno z głowy, ale Klisen to łapie, jakby wiedział, gdzie futbolówka spadnie. O, Lewandowski nie, nie, nie wierzy, Robert, co się stało. Guades, Guades, Kędziera nie potrafi e, zatrzymać na razie Hiszpana. Gameiro, Gameiro, Lawinda, Rybus, Torres, Torres jakby troszkę drugie życie, Rybus, mocny wślizg, Szczęsny, łapie to, wychwytuje trochę taki niepokój, budzą te akcje, dużo nerwów. Grosicki, znowu przy futbolówce, jako jedyny te akcje tworzy. Krychowiak, ależ tu ładnie zgrał do Rybusa. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski dalej przy futbolówce, świetnie Lewandowski. Bierze ciężar gry na siebie, podanie do Krychowiaka, Krychowiak, Krychowiak, strzał!
Adrian Rogowski spoko dwadzieścia złotych.
O kurwa.
Dziękuję ci za dwie dyszki, wariaciku, ale kurwa, co Krychowiak zrobił? Grosicki, przejmujcie! To musi być! Lewandowski! Zieliński! Kurwa, obok, obok bramki, ja cię kręcę. No proszę państwa, festiwal nieudolności, festiwal nieskuteczności. Dzisiaj na Grande Valencia Stadium w Bischofshofen. Gameiro przejmuje piłkę Torres. Rybus nie może go faulować, może tą kartkę, ale ryzykuje na zrzut. Coś niesamowitego, Rybus kładzie się, przejmuje futbolówkę, a jeszcze z wodem genialnie sobie wypracował, wypracował tą sytuację. Rybus daje przy futbolówce.
W u do której stream, bo nie wiem, czy ist poruda i kole siedem złotych.
Idź po kolo Rudę, bo będzie dzisiaj grany. Grosicki się rozpędza lewą stroną z Garajem. Zobaczmy ten pojedynek. Grosicki. Tak jest, wchodzi do środka. Grosicki kładzie go jak niemowlę do spania, kurwa, ale teraz traci futbolówkę. Niesamowicie. Gameiro. Rodrigo, strzelec pierwszej bramki. Nie, przepraszam, Torres. Rybus, znowu z Forlanem. Będzie chyba go prowokował do ślizgów częstych. Bielik. Kondogbia, Kondonobia, Bielik. Panowie, przecież to jest kurwa chujoza z masłem, nie? Co wy robicie? Idę zaraz po... Po Prince Polo orzechowe tak naprawdę. Ja jebia. Ja dupia. O nic, Lewandowski do Zielińskiego. Zaczynamy, to jest końcówka pierwszej połowy. No dra... Milik, może ty? Oh yeah, that's right boy. Lecimy. Wow, ale nic z tego. Kończymy pierwszą połowę spotkania w Bischofshofen Grande Stadium Walencji. No i co? I chuja z tego jest. Rybus, weź go fauluj na czerwoną. Wyjebane w to. Wow, Rybus, genialnie! Brawo. Jeszcze jakieś pretensje ma do mnie gościu. Czysto piłka wyłuskana. No nic, mamy strzały, mamy propozycje, ale nie mamy wyników. Okej, boys, zaczynamy. Lewandowski podaje piłkę do Zielińskiego, ten ją oddaje do Krychowiaka i tak właśnie rozpoczynamy drugą połowę spotkania Walencja-Polska na Bischofshofen Stadium Grande. Zieliński znowu przy futbolówce. Kondogbia e, ma wyznaczone być najbliżej, jak, jak najbliżej tego zawodnika. Lewandowski ze zwodem, świetnie. Lewandowski, Gaja, mocno ciałem, ale chyba nie z Lewandowskim, kurwa jebana! Z Robertem się chcesz kurwa napierdalać, wyjebę cię zaraz ślizga, zobaczysz. Gaja traci futbolówkę, Milik. Genialnie. To jest napastnik? To jest rasowy obrońca albo defensywny pomocnik. Lewandowski. Do Zielińskiego. Genialnie. Nad obroną. A jak on to podał, to ja nie wiem. Nie wiem. Dużo, dużo takich jakby niedomówień na tym boisku. Faran schodzi, będzie dośrodkowywał. Faran, kurwa. O Jezu, prze, prze, przechodzi jak przez masełko, ciepły nóż. Glik. Genialnie. Glik do Lewandowskiego. Wow, świetnie ze zwodem. Lewandowski. Przebijaj się, Lewandowski, Robert. Do Grosickiego. Tak jest, wypuść Roberta. Postarajcie się.
Robert! Kurwa, brakło nogi, ty! Oni się wywracają przy piłce, ty! Ja jebia! Ja dupia, coś tu odpierdolił! Krychowiak z Gają. O Jezu, Krychowiak za dużo szlugów palone jest chyba, bo nie dobiegłeś. Glik gaje do środka, Kondogbia. Glik na miejscu, świetnie przygotowany obrońca A S Monaco, Lewandowski, wychodzimy z tym, polska potęga się teraz buduje, that's right boys, Zieliński do Lewandowskiego, rozkręcamy się, ładna kołowrotek, podanie, wypuszczenie, środek niestety taki korytarz był znaleziony, ale nieporozumienie wśród graczy i nikt tego nie wykumał, można tak powiedzieć. Grosicki zagrywa właśnie Lewandowskiego, ten bierze na plecy dwóch zawodników, świetnie rozpędza się, dalej z Wodą, dalej rozpędza się Robert, dawaj Robert, kurwa, nie mój, pa, wyjebał mu mordę! Robert opuścił twarz, no coś niesamowitego. trzydzieści minut do końca, dwa, dalej dwa zero. Rybus musi powalczyć z Faranem. On lubi zawsi... Tak jest, Rybus, no genialnie, on z tą żółtą, kar żółtą kartką gra lepiej niż bez kartek. Lubi to ryzyko. Grosicki, rozpędzamy się do środka. Aj, mocne zderzenie. Grosicki. Rybus. O kurwa! Ależ strata! Ale odzyskał, powalczył, tak, zrehabilitował się. Lewandowski, Milik do Lewandowskiego, kurwa! Przecież to jest niemożliwe, panowie. Musimy się skupić. Parreiro. Kondogbia rozgrywa do Rodrigo. Ten traci futbolówkę na rzecz Bednarka. Piłka do Lewandowskiego. On już powinien uruchomić Grosickiego. Mocna bita piłka. No do Roberta, to musi być to dośrodkowanie. Idź w pizdu na linię końcową, wybija was. Jeszcze ją przechwytuje do Garaja i wychodzą z kontrą Walencja. Paulista. Świetnie przygotowany. Gaja i zagrywa na drugą stronę boiska do Parreiro. Lewandowski, Robert próbuje tam jeszcze po, po, to jest właśnie kapitan, który tu chce wrócić, pomóc, ale to chuja daje. Panowie, Kędziora traci tutaj Guadesa. Mocny strzał, ależ tak pod poprzeczkę chciał wsadzić. Już tutaj Szymańskiego woła, chodź tu wariacie, zmienisz kurwa Zielińskiego, walisz kurwa bombę z dystansu. Tak, tak, trener Rudini przekazuje tu ostatnie informacje, ostatnie instrukcje.
Mati super ziom, nie pozdrawiam Adriana K., który wybrali dziewczynę ponad starych kolegów z P S cztery. A Wiktora i Dawida pozdro braci się nie traci, a mefedron będzie wciagany. Essa zróbmy noski eskimoski Paris proszę pięć złotych.
Chujowski. Dzięki wariacie za donajcika. To gościu laskę se znalazł i was olał. Standardowe. Wróci, wróci jak pierwszy raz się wywróci. Mario Gomez przebija się przez polską obronę. Rodrigo wchodzi, Szczęsny na miejscu. Wybija futbolówkę na drugi koniec pola karnego. Rybus dalej niezmieniony, z żółtą kartką. Mocno bita piłka do Krychowiaka, ten wybija. Szczęśliwie pod nogi Lewandowskiego, wypuszcza Grosickiego. Panowie, wyjdźmy, my potrafimy atakować. Grosicki, Grosicki. Świetnie.
Chcemy się biegać. Szczęsny, wychodź! O ja jebia! No nic. No, ma G T R P i wyzywanie policjantów nam zostaje. No mamy poważne problemy, no to jest trzy zero, no to jest jak zwykle. Klasyka gatunku. No nic, panowie, walimy, walimy. Jeszcze mamy trzynaście minut, żeby coś tu pokazać. Bilik, e, Milik, Szymański, Lewandowski. Odszukał Grosickiego, świetnie go uruchomił. Tak, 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 panowie, lecimy z tym. Mocna bita piła. Krychowiak! O ty kurwa! Wściekły Polak na siebie, no nie dziwi mi się. Ponad dwa metry nad bramką. Szymański z Lewandowskim. Lewandowski. Świetnie, świetnie Lewandowski. Genialny rajd Polaka. Lewandowski na lewą nogę i gol, Robert! Tak jest, to tylko trzy jeden już, bo przegrywamy. Brawo, Robert, kurwa, to jest to.
Wystreamuj nam sto lat królu P S dzięki za majty. Pozdrawiam Kokosa Ulańca dziesięć złotych.
Pozdrawiam, Waryczyku, dzięki za dyszkę. Dla ciebie ta bramka jest dedykowana i dla tych majt. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Świetnie, Robert ustawił się, ależ przymierzył. Chłopa porobiłem. Dobra, panowie, damy się podnieść jeszcze, dziewięć minut. Ultraofensywa, kurwa. Zieliński, Szymański, świetnie wyłuskał futbolówkę. Frankowski, świeża krew. Może do Lewandowskiego jakieś szczęśliwe podanie. Panowie, siadamy na nich, kurwa, jak na klozecie. Dobrze, Glik, świetnie. Ta agresja się może podobać. Rybus, Krychowiak, architekt, nie pal, dobrze. Grosicki, Grosicki. Nie daj się, kurwa. Kamil. Rybus. Krychowiak, tak jest. Kurwa, ostro z nim, ostro z nim, kurwa. Na łokcie się napierdalamy. Szymański. Kurwa, co to odpierdoliłeś za cyrk? Do Meksyku cię wysyłam, mordziu. Ależ to zrobiłeś źle. Gomez, świetnie, no Glik na swoim miejscu. Profesor obrony. Dwie minuty do końca spotkania. Panowie, szukamy ich, szukamy ich, dawać. Damy radę, Lewandowski, Lewandowski, wypuszcza tutaj Grosickiego, Kamil się rozgląda, przyjmuje futbolówkę, bita z mocno, strzał! Szymański, ależ Klisen miał nosa! Tu jeszcze szybka zmiana, Piątek za Lewandowskiego, dziękujemy, Rowa... No, ale to nie będzie nawet trzeba chyba strzelić. Kurwa, ty piętki robisz! Kurwa, Krychowiak! Kurwy, pany, ty nic nie umiecie robić! Dobrze, Bielik, Bednarek w sensie. Lecimy, honorówka, żeby pokazać, że walczyliśmy do końca.
Krychowiak mówiłem panie trenerze, że ta woda od Zbyszka Bońka to po meczu, a nie przed.
Kurwa, jebany!
Kurwa bramki jebanej nie widzę. pięć złotych.
Ech, daj mi spokój.
No fajnie, pierwsza bramka zdobyta dzisiaj. Ale Rybus tu wszedł, kurwa, jakby zajebał, to piruet prawie zrobił. Mamy Wuleja i Kubo. Środek pomocy to oczywiście niezmienny Nakata, który jest takim spoiwem między jakby linią obrony. To jest w ogóle spoiwo, to jest jakby tak kapitan drużyny, bym powiedział czasami, nie? Bo kapitanem tak naprawdę jestem ja, kapitanem trenerem. Na boisku są wszyscy poddanymi, kurwa. To ja jestem faraonem, oni budują piramidę. Piramidę sukcesu, którą dzisiaj wznosimy na boisku. Po jego prawicy Kagawa, jako nastolatek, jak mówię, wspominam, uczył się w technikum informatycznym, ale następnie e, po, poświęcił się wszystko piłce. No było ryzyko, ojciec mówił, że nie, no nie wiadomo jak to będzie. No i chuj, jest jeden z lepszych pomocników. siedemdziesiąt dziewięć statystyki, no. Jak na Japonię bardzo dużo. A B po prawej, tu na czacie, ja słyszę na czacie, wys, wyśmij, że to co, co, co tu robić, że tak Barcelona na tej obronie. Ja tu słyszałem wiele rzeczy, tak? Ale to jest to, jak ten gość się rozpędza. To jest tempo dziewięćdziesiąt. Jest tempo dziewięćdziesiąt, chłopaki, to są, nie ma żartów. I po jego lewicy Inui na skrzydle, no tu nie ma to przedstawiać, bo gościu jest, no, jest majstersztyk. osiemdziesiąt jeden tempa, podanie siedemdziesiąt pięć. No i obrona, obrona to zawsze były problemy, jak wiem, ta lewa, lewa obrona Nagamoto, no jest taką zagadką, no ciekawe co on będzie robił, bo on się nie przyłączy do akcji, kurwa. Co tu jakiś kabel leży?
Daniel X siedemnaście trenerze, w szatni napierdalają wulei, a ponieważ zaraził dziesięć zawodników nowym wirusem, bo się nie umył.
Ale, chłopie,
Proszę interweniować sześć złotych.
a ten wirus wybuchł, to to był w, po pierwsze w Hiszpanii, ty mi tu nie pierdol. Piłkę odbierał chyba też w Hiszpanii, może przez piłkę tą złotą się coś tam ten stało, ale nie, nie, nie ma takiej opcji. Poza tym moje skromne zdanie to jest troszkę e, nabrzmiały ten temat, o, za bardzo napompowany chyba z tym wirusem. Nie ma się co tak, e, wiecie, panikować. Hasabe w centralnej części obrony, Shoji, jego pomoc, pomocny brat, że tak powiem, japoński pomocny brat. Peter Schmeichel, tak? Peter Schmeichel, który e, można powiedzieć, no jest jak widzicie na tle jakby rasowym, tak, jest na pewno odstaje, tak, od grupy, ale on właśnie jest spoiwem. On przynosi tutaj powiew europejskiego futbolu, europejskiej piłki. On ma to wszystko jakby dyrygować tym, tak? To jest jakby, jakby to powiedzieć, tłumacz, tak? Mojego kodu, futbolowego kodu i on to tłumaczy i wciela w życie chłopakom. No i na prawej z Marceli z Francji Sakai przeleciał do nas. Ciekawostką jest, że kiedy go kupiłem, to na drugi dzień dostał czerwoną kartkę w, w meczu. Mam Nakajimę z portugalskim, że tak powiem, zacięciem. Daiki Ito, Shibashaki, Nakajima, jak już wspomniałem wcześniej, Kobayashi, Minimamino, Marcelo i Yoshida. Więc to jest naprawdę, gościu, to jest taka paka, <laughs> że to wszyscy znikają, pożarci będą. F C Biceps, uhuhu, trafiamy na coś naprawdę poważnego. F C Biceps kontra F C Ulani. No, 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 no. Nie spodziewałem się, to jest obrońca tytułu z Mazowsza, kurwa, z tamtego roku, to jest najlepszy gracz. Remi. Francuzi przyczekali, uzebrali się, uzbroili się, można powiedzieć. Dembele przyjmuje futbolówkę, to może wyjść Petr Schmeichel, ależ parada, ależ parada, no bicie, kurwa! Kurwa, ale fart, Griezmanna na pustą bramkę. dwudziesta piąta minuta.
I niestety, jeden zero. Griezmann podbiega do kamery. No, tam mogło, to by mogło być obronione, panowie, to mogło być obronione. Wezmę łyka coli tutaj w bidonie mam. Aj, mocno zaatakowany. Ale czysto. No ile to teraz z kontrą Griezmann. Na plecy sobie wziął przeciwnika. Czemu go kurwa nikt nie kryje? Ja pierdolesz! Kurwa, ale fart jebany! Panowie, to kręcić sushi, kurwa, nie grać piłkę, no bo tak, tak powiem, no. Kręcę, dobra, nic się nie dzieje. Dobra, już wypierdalać pod kamery, gramy dalej, ty. Nic się panowie nie stało, dobra, trudno, tak czasem się dzieje. Podnosimy łby, kurwa, walimy to, jeszcze dwa dwa będzie w tej, w tej połowie. Walimy to, szybko. Bulej, do Nakaty, zmiana ustawienia taktycznego. Włącza wszystkie opcje trener F C Rudi, Rudi, Jose Rudinho. Shinji Kagawa. Genialne utrzymanie piłki. Kagawa. Kubo, Kubo. Cóż za geniusz, cóż za opanowanie. Kubo. Rzutka w pole karne, kto to zdejmie? Kurwa mać, niech to pierdoli ktoś mocno z buta, panowie. Na treningach fajnie gramy. Zidane, ukarany żółtą kartką. Jeszcze tam z główki chciał komuś wyjebać. Panowie, obiegówka. Dembele się rozpędza. Francuz chodzi do środka pola. Dembele kontra Shoji. Shoji. On ma doświadczenie. Aj, aj, aj. Piłka szybuje w powietrzu. Dembele, nie, to to był Zidane. Petr Schmeichel, świetna parada, piąstkował. Griezmann. O, Sakai poradził sobie z Francuzem.
Asystent trenera trenerze nasze chłopaki mają metr czterdzieści w kapeluszu na chuj forsujemy te jebane wrzutki pięć złotych.
Shinji Kagawa. Taka jest taktyka trenera. Kubo, Kubo. Cóż za genialne przejście! Delikatnie futbolówka do Wuleja. Wulej przyjmuje na klatkę piersią. Panie, to jest faul! Nakata. Inui. Aj, Hugo Lloris! Broni, ależ tam była akcja! Kubo, co odpierdolił świetnie! Szkoda, mógł da- dalej lecieć, panowie. Nakata. Kładzie przeciwnika. Shinji Kagawa. Panowie, panowie! On za koszulkę, kurwa, non stop ściągnął! Zgłoś to sędziemu, kurwa, nie bój się, zgłoś sędziemu! Remi? Harvey Remi chyba. Dobra, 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 już tam nie, nie, nie gwiazdosz, kurwa, nie gwiazdosz mi tu. Wulej, przejęcie świetnej futbolówki. A B. Kubo, wypuszcza Chińczyka. Chińczyk mocne starcie, kurwa, przecież to jest faule, co to są faule? Przecież to jest faul, takie, takie przytrzymywanko go. Martial, ale Kubik piłkę, Nakata. A B, Sakai, dwójkowa akcja, ale przy, przewidział to Mendy. Przeczytał to niczym strony w elementarzu dla dziewięciolatka. Panowie, schodzimy, schodzimy, nisko na nogach, świetnie. Blokuj, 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 blokuj. Genialnie. Inui. Roleta. Pięknie. Aż Zidane się uśmiechnął do niego. Shinji Kagawa, sprytnie. Nakata, wychodzą mocną kontrolę F C Ulani. Wulej. Inui, górą, Nagamoto. Nagamoto, kurwa! Przecież ty musisz zapierdalać te piłki. Shinji Kagawa. Inui. Kurwa, wszystkie! Pierdolni młody! Wulej! Dobij, Wulej, Wulej, Wulej! Kurwa! Hugo Lloris!
Shonji Kagawa. Kurwa, on mi jeszcze to gwizdnął. Idź w chuj. Koniec pierwszej połowy. F C Biceps prowadzą. Zero skuteczności. Myślę, tutaj sprawdzam taktyki, mam tu zapisane, ale nie mogę nic wymyśleć. A, gdzieś tu miałem statystyki, kurwa, wszystko się zjebało. Domek z kart, który układałem latami, rozsypał się przy, przy, przy zwykłym podmuchu, przy zwykłym wietrze, kurwa. Mały przeciąg, mała szczelina. I dwa zero dostajemy. No mamy jeszcze pięć meczy, ale to jest, ja już to widzę, co się dzieje. Kagawa ryż pierdala na ławce, nawet nie słucham, jak gadam. A, to już nie ma sensu, panowie. To weźmy chociaż do zero, z, z, na to zero dwa i już trudno, następny mecz przekminimy coś. Może coś zmienimy w ustawieniu, nie wiem, może was wszystkich wypierdolę, o. To by coś, coś by to zmieniło. Rozpoczynamy drugie, drugą część spotkania. F C Ulani, F C Biceps na F C Stadium w Bicepsie. Eee, Kubo do Wuleja rozpoczynamy.
Koniaki i Jams trenerze chce grać, czuję się na siłach pięć złotych.
Hasabe. Nagamoto. Genialne podanie do Inuiego, świetnie. Nagamoto właś! Wow, bania, kurwa, to powinien być szczupak! Griezmann, Francuz genialnie rozciąga do Williama. Nie dajcie mu się, nie dajcie mu się, on jest słabiutki. Dobrze, Sakai. Spokojnie, Shoji.
M N M z dwa lata temu odwoziłem ciebie młodego i waszego ziomka z Katowic do K L K jak wracaliście z Gdańska.
Hasabe. O. O, pamiętam, wariacie.
Wziąłeś adres i numer, miał być wąs palony jakaś czapa, a dostałem bloka na snapie osiemnaście złotych.
<laughs> No nie wiem. Dziękuję za osiemnastaka. No wąs palony, wariacie, wąs palony, ty. Czapa. No wyjebałem cię na czapkę, kurwa, mać! Dobra, Kubo schodzi, Kobayashi. Pierdolę jakieś czapce, oni mi tu walą. F C Biceps trzy zero już. Panowie, bo to, to jest szansa na wygranie. My mamy sytuację. Utracono połączenie. Poddał się. Tak, to się nie liczy. On się poddał. Dobrze, elegancko. Bardzo dobrze, bardzo fajnie. A to mnie wyrzuciło. Co jest? Jakieś problemy.
Tu mam byku zmywarkę, a tu kurwa piec grzewczy. Jebać kurwy policję i wszystkich leszczy.